Kolega, jak się nazywasz?
Maciek Śmigański.
Maciek. Maćku, opowiedz, jak było dzisiaj na treningu.
Bardzo fajnie.
Co dzisiaj robiliśmy?
Przewroty, różne rzeczy. Robiliśmy wejścia.
Do jakiego rzutu?
Na jaki rzut?
O.
Osotiga, osotogari.
O, ci.
Ouchigari.
O, cigari, dobrze, dobrze. Chciałbyś coś powiedzieć rodzicom? Pozdrowić?
Aha. Kocham was, mamo i tato, papa.
No? <laughs> Fajnie jest, tak? Zadowolony jesteś?
Tak.
No to fajnie, to super, to dziękujemy. Janku, która zabawa dzisiaj ci się najbardziej podobała na treningach?
No, dzisiaj mi się podobały liski, czego najmniej mi się podobały, jakby to powiedzieć, pad w przód z przewrotem.
Aha. Aha, patrz przed przewrotem, aha, czyli trzeba jeszcze podszkolić troszeczkę Zenpo Kaiten Ukemi, tak?
Teraz ja, teraz ja.
Chciałbyś coś powiedzieć rodzicom? Pozdrowić? No?
Pozdrawiam was wszystkich, pa.
<laughs> No, papa, kolega, proszę, kolejny.
Teraz ja. Najbardziej podobało mi się, jak trenerowie rzucali piłką, a my musieliśmy się chować, a nie podobało mi się yy, lanie pasem w tyłek.
<laughs> Aha, czyli bipas, tak?
Tak.
Aha, czyli wiele razy trenerzy cię złapali.
Nie, tylko raz.
<laughs> A, no to, to, to powinno się podobać.
Tylko raz.
Tak masz imię?
Patryk, Patryk Smułka, przez zamknięte.
Patryku. <laughs> No dobrze, no to co ci się dzisiaj podobało na treningu, jak było?
Yy, najbardziej podobało mi się wszystko. Ćwiczenia, zabawy. Yy,
Czyli było super, tak? <laughs> Jednym słowem.
bardzo.
Chcesz pozdrowić rodziców?
Papa, yy, cześć mama, cześć tata, pozdrawiam was.
<laughs> No. Jest fajnie, tak? Jest super. Piąteczka. Dobra, no to dziękuję w takim razie. Do zobaczenia.
Teraz tłumaczę.
Będzie trzeba szybko biegać.
Fabryka Mistrzów T V, Łukasz Wójcik mówi jak jest. Mamy tutaj pierwszą e, naszą zawodniczkę, która opowie nam kilka słów o pierwszej, ale bardzo e, biegowej grze terenowej, która nazywała się jak?
Dwadzieścia pięć.
Dwudziestka piątka, bardzo dobrze. Powiedz nam kilka słów, jak podobała Ci się ta gra?
Gra była bardzo fa- gra była bardzo fajna, ponieważ trzeba było dużo biegać, trzeba było patrzeć, gdzie trener ucieka, trzeba było też wiedzieć, trzeba było też znać y, odpowiedzi na pytania.
Bliżej, bliżej. Bardzo dobrze, dziękuję. A te pytania były trudne?
Y, Zależy, niektóre tak, na niektórych trzeba było nawet się zapytać trenerów, a niektóre się od razu wiedziało.
Czyli wymagała pewnego wkładu takiego mózgowego, trzeba było pomyśleć czasami, się zastanowić, tak? A jakieś śmieszne pytania też się zdarzały?
Mm, nie, raczej nie.
Aha, no dobrze, dobrze, no dobrze.
Może akurat nie trafili.
W takim razie chyba, chyba dziękujemy, dziękuję bardzo.
<laughs>
Jeszcze możesz dopowiedzieć, jak Ci się podoba na obozie, czy się wyspałaś, czy masz dobry humor, nastrój i tak dalej.
Na obozie jest bardzo fajnie, jestem po raz drugi i to jest naprawdę lepszy obóz.
Lepszy.
Jest fajniej.
Bo wiadomo, no wszystkie obozy z nami są najlepsze, tak więc...
My tak samo się uczymy i każdy obóz jest fajniejszy, tak?
Tak, każdy obóz jest fajniejszy, także dziękuję bardzo.
<laughs> No, dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Bierzemy następnego uczestnika.
Fabryka Mistrzów ciąg dalszy. Poprosimy może, chodź Mateuszku, nie bój się, nie pogryzę, masz fajną czapeczkę. Powiedz mi, jak zabawa Ci się podobała? Dwudziestka piątka.
O, oczywiście super, hiper, giga, mega.
Super, hiper, giga, mega. Bardzo dobrze, a jeszcze tak możesz nam coś powiedzieć, co tak najbardziej Ci utkwiło w pamięci, co, co, co sprawiało Ci może problemy?
Z problemami to, to, to powiem wiem głównie ganianie za trenerami i pytania.
No tak, to wiadomo, akurat w przypadku Mateusza musimy kondycję wytrzymałościową wzmocnić.
No co jeszcze powiesz?
Kogo goniłeś?
Kogo goniłeś, powiedz nam?
No na pewno no go nie, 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 nie
Jakiego trenera? Którego z trenerów goniłeś?
trenera Wojtka.
Trenera Wojtka. I powiedz mi, czy mimo wieku trenera Wojtka yy, dobrze się trzymał?
Jeszcze trochę pokażę. Ale się pokażę.
Szybko uciekał?
Dzięki.
No, udało mi się, się zła, złapać raz, ale byłem kompletnie, za, zanim użyłem całej siły, on był kompletnie, tak no mówiąc, spuchnięty.
Trener Wojtek, trener Wojtek, bo...
Więc go bez problemu dotknąłem jeszcze na...
Bo już dziesięć minut biegałem.
Nie no, jeśli chodzi o dwie godziny biegania, to nawet trenerowi Wojtkowi mogło się zdarzyć, że po prostu mógł być spuchnięty. <laughs> Także no fajnie, fajnie, czyli ogólnie jest fajnie na obozie. Chcesz kogoś pozdrowić do telewizji?
Oczywiście pozdrowię moją mamę, tatę, jeżeli rozumie polski, to mojego psa Bruśka.
Bruśka, pozdrawiamy Bruśka. Super, i babcie?
Babcię oczywiście, dzia- dziadka też i wszystkich znajomych.
Oczywiście, oczywiście. I wszystkich znajomych dziękujemy bardzo.
<laughs> Dobra, dziękujemy.
Fabryka Mistrzów z tej strony. Powiedz nam, Olu, jak podobała Ci się zabawa?
Był, zabawa była bardzo, bardzo fajna.
A dlaczego była taka bardzo, bardzo fajna?
Bo lubię wymyślać różne odpowiedzi na pytania.
Aha, a kogo goniłaś? Jakiego trenera? Jak miał na imię?
Bartek.
Trenera Bartka. Trener Bartek szybko biega i mimo tego dawałaś radę?
Tak, ale nigdy nie złapałam.
Ach, ale na pewno jak za rok przyjedziemy na obóz, to już na pewno go złapiesz, bo trener Bartek też będzie starszy, także na pewno dasz sobie radę.
Trener Bartek też będzie starszy.
Dziękuję Ci bardzo za udzielenie wywiadu. Czy chcesz jeszcze kogoś pozdrowić?
Chcę pozdrowić moją mamę, mojego tatę, moją babcię i mojego dziadka.
No.
Masz super różową czapeczkę. Pożyczysz mi na dyskotekę?
Nie.
Akcja.
Kolejny uczestnik, Aleks.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Jak się bawisz na obozie?
No, jest bardzo fajnie.
Jak podobał Ci się nasz poranny trening?
No, oczywi- oczywiście nie mogłem jeszcze tak jakby byłem taki...
Rozluźnij się, wiesz, tu tylko telewizja.
Dobra.
<laughs> Obejrzą ci milion telewizów.
Byłem taki... Byłem taki pół nieogarnięty jeszcze, bo... No bo nie lubię wcześnie wstawać, ale...
Aha.
No ale przynajmniej ten rozruch mnie... No.
No tak, bo najpierw mieliśmy rano rozruch, dopiero później tak.
Wybudził.
Rozruch wybudza, dlatego trenujemy już przed śniadaniem, żeby nabierać wigoru, pełni energii na cały dzień intensywny. E, a powiedz nam, jakiej techniki uczyliście się na macie?
Ojejku.
O, cztery.
O, Chigari?
Tak, ouch, tak, ouchigari to jest taka technika właśnie podcięcie. Uczyłeś się właśnie takiej techniki, ale nazwy są nieważne, najważniejsze są umiejętności, tak? Także
Tak, mistrza świata nikt nie zapytał, na co rzucił.
tak jest. Ale wracając do głównego tematu dzisiejszych naszych popołudniowych zmagań, powiedz może jeszcze, jak się bawiłeś, kogo goniłeś, jak tam się, jak ci się czas spędzało.
No, było bardzo miło, goniłem trenera Bartka. Chociaż od połowy właśnie tej zabawy trochę zaczęły mnie boleć nogi. Ale jakoś dawałem...
Trzeba wzmocnić.
No tak, oczywiście.
No, bo gonił trenera Bartka.
Da, dawa, chociaż dawałem sobie radę, nie wiem... Chociaż...
A trener Bartek nie oszukiwał?
No chyba myślę, że oszukał.
Powiedz szczerze, teraz możesz.
Hmm,
Jak patrzyłem, to był zwinny jak kot.
No. <laughs> Zwinny trener Bartek jak kot.
Skakiwał płot naszego
Także...
Nie wiem, nie wiem, może miał jakiś dopalacz albo coś.
domu, by był
Jakie dopalacze? Na naszym obozie nie ma żadnych dopalaczy. Dopalacze to zło. Także tak, dobra, dziękujemy bardzo.
Może? Skąd trener wie?
Bo czyta dużo książek. <laughs> Czyta dużo książek.
No, no to, no to trener na...
Przed Państwem nasza prześliczna dziesięcioletnia Ala z klubu K S Yawara. Jak, powiedz mi, spędzasz tutaj czas na obozie? Czy ci się podoba, co ci się nie podoba ewentualnie?
Mi się bardzo podoba.
Wszystko.
No tak.
Super.
Mi się podoba, podobają też treningi, że można się na nich bardzo dużo nauczyć, czego nie można się nauczyć y, gdzie indziej.
Tak, zgadza się, ponieważ właśnie na obozach wypracowujemy y, nowinki techniczne, siłę, wytrzymałość, dlatego warto jest jeździć z nami na obozy, prawda?
Aha.
Aha, a jak ci się podobała, a jak ci się podobała y, zabawa dwudziestka piątka?
Mi się bardzo podoba, tylko y, mnie... Y, zamyślam się, dlaczego było dwadzieścia pytań, jak to jest dwudziesta, dwudziestka piątka. Powinno być dwadzieścia pięć pytań, a nie dwadzieścia.
I to jest dobre pytanie, ale udzielę ci na nią informacji, ponieważ y, nasza drukarka zrobiła nam psikusa, wydrukowała tylko dwadzieścia pytań, ale tutaj jest dużo małych dzieciaków i tak przecież nie zdążyliście odpowiedzieć, y, udzielić odpowiedzi na wszystkie pytania. Zgadza się?
Zgadza się. To sprawa się wyjaśniła.
No właśnie. Sprawa się wyjaśniła, także, także wszystko jest już wyjaśnione. Co nam jeszcze możesz ciekawego powiedzieć?
Ja goniłam trenera Przemka.
Trenera Przemka i dał radę?
Yy, wolno biegał, ale bardzo dobrze się chował.
Bardzo dobrze się chował, wolno biegał. No to nam daje wiele do myślenia, bo spędza wiele godzin na siłowni i teraz nasuwa się pytanie, co on tam robi.
<laughs> Na pewno nie biega.
Tak, coś jeszcze?
Było bardzo fajnie. Pytania niektóre były takie podchwytliwe.
A jakie na przykład?
Na przykład, y, czemu jezioro jest y, Słone.
Czemu jezioro jest słone? I jakie, py- na jakie odpowiedzi udzieliłaś?
My wszyscy powiedzieliśmy, że jezioro jest słodkie.
Ciekawa odpowiedź. Tak,
Tak jest, bardzo dobrze.
Ciekawa odpowiedź, bardzo dobrze wybrnęłaś z tego pytania. Odbo- odpowiedzi zostaną podane w najbliższym czasie, także jeszcze Ci bardzo dziękuję. Do zobaczenia na kolacji.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Super.
Kładę się na brzuchu, szybko staję, a jak niebo, podskakujemy kolano klatki piersiowej, biegniemy. Biegniemy! Niedźwiedzie! Raz! Ziemia! Ziemia! Góra, góra, góra! Hop, prawo! Niebo! Hop! Biegniemy! Hop! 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 Ziemia! Szybko! Góra, niebo! Hop! Niedźwiedzie!